Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w studio gościmy wielce szanowną jurorkę zaspową, festiwalową zaspową jurorkę, tak? Droga pani jurorko, proszę nam powiedzieć, bo oprócz pani w jury zasiadają...
Trzej muszkieterowie.
No cóż, <laughs> można tak powiedzieć, możliwe. No tak, a ja...
A ja, czyli miłość.
A co pani tutaj ze mną uprawia?
Ćwiczenia stylistyczne.
Nie, no to jest jakiś po prostu, ja nie wiem.
Hydrokosmos.
Och nie, no to pani...
A Akademia Pana Kleksa.
No i proszę pani, no to jest po prostu jakiś...
No ale karnawał zwierząt.
O matko, co za głupia gęś!
Śmierć i tulipan.
Aaaa!
No,
A może proszę pani, a
a może nie?
Nie, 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 nie!
Ale Kandyd, czyli optymizm.
Nie, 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 nie.
No, chodź na słówko dwa. Czas na wakacje. Mikołajka.